Witajcie papuszki. To już ostatni dzień, w którym się spotykamy, ponieważ dzisiaj jest piątek, a przed nami weekend i oczywiście święta wielkanocne. Wielka Sobota, gdzie może część z Was będzie święcić koszyczek wielkanocny i niedziela, gdzie przed nami śniadanie wielkanocne. Najpierw, tak jak zawsze, zacznijmy od powitania. Zobaczcie, jak my dzisiaj z Edziem się wystroiliśmy. Dzisiaj już ostatni dzień, w którym się widzimy, więc postanowiliśmy się pięknie ubrać. Edzio zdjął swoją marynarkę, został w sweterku żółtym i założył na uszy pisanki. Ja też pomyślałam, że to jest świetny pomysł, żeby tak się ubrać. Edzio powiedział, że chce zostać kurczaczkiem. <laughs> Taki ma pomysł. Nie wiem, czy mu się to uda. Edziu, czy to prawda, że chcesz zostać kurczaczkiem?
Tak, ja bym bardzo chciała być takim malutkim kurczakiem, takim ładnym, takim słodkim kurczaczkiem.
Ale Edziu, ty też jesteś świetnym naszym towarzyszem, naszym kolegą. No nie chciałabym, żebyś się zamienił w kurczaczka.
No dobra, to jeszcze pomyślę nad tym kurczaczkiem, ale to jest takie moje marzenie.
Oczywiście warto mieć marzenia, może kiedyś się spełnią. Przywitajmy się, bo zapomnieliśmy.
Dwie małe rączki klaszczą, czasami się pogłaszczą, w kolanka zastukają i papuszki przywitają. Cześć papuszki! Cześć papuszki!
Oj, Edziu, Edziu, ale ty się lubisz witać.
Bardzo lubię się witać, bardzo, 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 bardzo.
Edziu, zauważyłam, że twoje krzesełko pięknie dziś wygląda. Jest zajączek, jest rzeżucha, taki piękny żółty pojemniczek. No jesteś chyba już gotowy do świąt. A czy wy jesteście już gotowi do świąt? Ja jeszcze nie do końca. Muszę trochę posprzątać, ale nie dużo, bo cały czas chodzę i sprzątam. <clears throat> Wy pewnie też, bo się nudzicie, co? Mam nadzieję, że pomagacie rodzicom sprzątać troszeczkę. Tak jak już powiedziałam, przed Wami niedziela, wtedy kiedy są święta wielkanocne i wielkanocne niedzielne śniadanie. Dlatego chciałabym, żebyśmy troszeczkę przećwiczyli zjadanie tych wielkanocnych przysmaków. Jesteście gotowi? To uwaga! Najpierw zjadamy żurek z kiełbaską. I co mówimy? Niam, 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 jaki pyszny, jaki pyszny żurek, niam, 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 niam. O! I na wielkanocnym stole pojawiły się ziemniaczki. Ziemniaczki, dmuchamy na gorąco ziemniaczki, żeby się nie poparzyć. Dmuchamy.
Mocno dmuchamy, bo bardzo gorące. Edziu, podmuchaj. Ale Edziu dmucha. Wy też. O, widzę też pyszne jajeczka. I wypowiadamy głoskę mm, głośno i cicho. Mm. Pyszne jajeczka. Mm. A na końcu, na deser zjadamy babeczkę. Napełniamy powietrza w policzki i zjadamy babeczkę, tak jak ja. Taka dobra babeczka. Cała zjedzona. Ale jak pyszna, miam, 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 miam. A wy już zjedliście wielkanocne przysmaki? Nie zjadajcie, tylko poczekajcie do świąt, dobra? Do niedzieli. A teraz chciałabym, żebyście posłuchali zagadek o wielkanocnych przysmakach i spróbowali odgadnąć, co to za przysmaki. Uwaga, zaczynam. Pierwsza zagadka. Posłuchajcie. Azorek radośnie przy koszyczku hasa, lecz nic tego nie będzie, nie dla psa. O czym to jest zagadka? Co Azorek chciałby zjeść, pies Azorek, ale nie może? To oczywiście jest kiełbaska, tak? Kiełbaska albo wędlina. Okej, kolejna zagadka. W cebulowych łupinach lub farbach kąpane, prześliczne desenie, ręcznie malowane. W cebulowych łupinkach. Pamiętacie, co robiliśmy ostatnio w cebulowych łupinkach? Farbowaliśmy jajka. Tak, to będą pisanki i kraszanki. Zgadza się. O tym była ta zagadka. Trzecia zagadka. Może być z cukru, z gipsu lub z ciasta, lecz najważniejszy jest i basta. Co może być z cukru, z czekolady albo z chleba, z ciasta? Oczywiście jest to Baranek. Tak, to jest baranek. I ostatnia, czwarta zagadka. Sypka jest jak piasek, jak śnieżek biała, smaku dodaje jej szczypta mała. Szczypta mała do potraw. Czego dodajemy małą szczyptę, żeby coś nam smakowało, żeby potrawy były przepyszne? Oczywiście jest to sól. Tak, to już wszystkie zagadki, jakie dla Was przygotowałam. A teraz chciałabym Wam pokazać, w jaki sposób można zrobić wielkanocny obrus. Taki do zabawy, albo może i na wielkanocny stół, jak Wam się będzie podobał ten obrus, który wykonacie. Żeby wykonać obrus, potrzebna nam jest kartka, biała kartka. Najlepiej taka większa, jak nie macie większej, to można połączyć dwie kartki mniejsze albo zrobić z jednej kartki małej, jak Wam się podoba. Potrzebujemy kilka wacików. Ja wzięłam trzy. Zobaczcie. O, trzy waciki wzięłam. Wy możecie więcej, możecie mniej. I spinacze. Takie spinacze, jak przypinacie ubrania do suszarki, do wieszaka. Co jeszcze? A, i farby. Potrzebne nam będą farby. Ja wybrałam takie kolory. Różowy, zielony i żółty, ponieważ te kolory najbardziej kojarzą mi się z wiosną, z Wielkanocą. Otwieram moje farbki, przygotowywuję się. Op. Uważajcie, żeby się nie pochlapać. Ale jak się pochlapiecie, to przecież farby się zmywają. Tak, to nic nie szkodzi, jak się pochlapiecie. Już Wam pokazuję, co będziemy robić dalej. Farbę otworzyłam sobie. Bierzemy wacik i wacik tak, o, trzymamy. Kuleczkę tak zwijamy i tutaj na samej górze przyczepiamy spinacz. W taki sposób. Żeby tutaj była taka kuleczka. Bierzemy drugi wacik i również spinamy spinaczek. Tak. I trzeci.
Pyk i gotowe. Moja kartka to jest obrus, biały obrus. Ale chciałabym, żeby mój obrus był bardziej kolorowy. Dlatego będę ozdabiać obrus w różne wzorki. Najpierw może żółty, żółta farba i robię wzorki. Trochę jeszcze farby. Teraz wezmę zieloną farbę. Pyk, pyk w rogach. Może tu. O, tu i tu jeszcze. Na zewnętrznych krawędziach. Poprawię troszeczkę. Troszeczkę różowego. Tutaj po środku, po bokach. Mam wolne miejsce. Troszeczkę jeszcze tu, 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 tu. Ale tego różowego będzie dużo. Hop, hop, hop. Gdzie jeszcze? Tu, pyk, pyk. Oczywiście z tych kuleczek możecie coś zrobić. Na przykład jeszcze zrobić takie uszka, takie jak ma zajączek. Tak? Albo tak, z tej strony będziecie widzieć lepiej. O. Albo żółte uszka zajączka. Tak. Można zrobić pisanki, czyli takie większe kółeczka, takie jajeczka, prawda? Można zrobić trawkę zieloną, o tak. Na krawędziach kartki, czyli naszego obrusu. To już od Was zależy, w jaki sposób chcecie, żeby Wasz wielkanocny obrus wyglądał. Obrus to jest taki kawałek materiału, który kładziemy na stół do śniadania, do obiadu, do kolacji. Zazwyczaj jak są święta, jak jest jakieś ważne wydarzenie w domu, w rodzinie, jakieś imieniny, urodziny, święta, to właśnie taki obrus się kładzie na stół, żeby wszystko pięknie wyglądało, tak elegancko. Prawda? Co tu jeszcze zrobić? A tu zrobię takie jajo. I tu zrobię jajo.
Okej. Mój obrus chyba jest już skończony. Teraz musi troszeczkę wyschnąć. Opa! Pokażę Wam taki, o, tu jest mój obrus wielkanocny. Jak Wy zrobicie swój obrus wielkanocny, to możecie mi go pokazać. Zróbcie zdjęcie i poproście rodziców, żeby mi wysłali. Będę oglądać Wasze piękne obrusy. Dobra? Teraz robię tutaj mały, mały porządek. O, troszeczkę tu posprzątam. I bierzemy się do śpiewania piosenki, tak jak zawsze. Dzisiaj już piątek, więc mam nadzieję, że pamiętacie calutką piosenkę, bo przez cały tydzień się jej uczyliśmy. No to zaczynamy. Edziu, czy pomożesz mi zaśpiewać już ostatni raz w tym tygodniu piosenkę z jajkiem i zającem?
Z wielką przyjemnością pomogę Ci zaśpiewać. Wy, papuszki, też nam pomóżcie.
Papuszki, mam nadzieję, że będziecie z nami śpiewać. Przypomnę Wam jeszcze początek piosenki. Skacze drogą zając, skacze pomalutku. Wszyscy są gotowi? To zaczynamy. 3, 2, 1, start. A, przypominam Wam jeszcze, tam w trakcie piosenki jest taka przerwa, gdzie się klaszcze. Pamiętajcie, żeby klaskać 4 razy, o tak. 4 czy 5 było? Chyba 4. Jeszcze raz. 1, 2, 3, 4. Teraz jest 4. Uwaga, uwaga, gotowi? Skacze drogą zając. 3, 2, 1, start.
Skacze drogą zając, skacze pomalutku, przykucnął za płotem, hop i już w ogródku. Kic, kic, kic cichutko, skrada się do domu, każdemu zostawia prezent pokryjomu. Święta wielkanocne z jajkiem i zającem, słoneczne, pachnące święta wielkanocne. Święta wielkanocne z jajkiem i zającem, słoneczne, pachnące święta wielkanocne.